Siema widzowie, z tej strony Miqqerski i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj kontynuujemy właśnie serię Minecraft Skyhard. O, i jak widzicie, wyrosło nam drzewko, ale uwaga, to co chciałbym Wam dzisiaj pokazać, to właśnie tam powstała netherowa wyspa, więc może w przyszłych odcinkach na nią pójdziemy, ale ja dzisiaj mam w planach pójść właśnie na pustynną. I tak. Jeszcze właśnie za tą tablicą pojawiła się dziwna skrzynka, bo przed nagrywaniem sobie trochę chodziłem i sprawdzałem, co się zmieniło. No i właśnie taka dziwna skrzynka, nie patrzyłem, co to jest. O nie, jedzenia lubię, więc sprawdzamy. 3, 4. O, no i jak widzicie, dostaliśmy jedzenie, więc sobie je po prostu weźmiemy. I okej. Dobra, będziemy musieli jakoś tutaj przetrwać. Mamy drzewko, więc wykopiemy je sobie po prostu. W ogóle nie wiem czemu, ale ja sobie te itemki przestawiłem. Więc po prostu sobie zrobię tak. Ta strzała mi nie jest potrzebna, pół bloki są. Deski myślę, że też, wiaderka może też, węgiel też, no i jedzonko oczywiście. I już właśnie tutaj nic mi nie jest potrzebne z ekwipunka. Okej. O, dobra. Więc możemy sobie dalej kopać. Więc spoko. Dzisiaj dobudujemy się właśnie na pustynną wyspę i zobaczymy, co się na niej kryje. Jeśli jesteście ciekawi, to zostawcie lajka, a ja właśnie zabieram się za kopanie kobla. Właśnie, tutaj jest ten mój kobel, muszę go sobie wziąć, żebym widział, ile go mam. Okej. No i spoko. Ojoj, utknąłem w wodzie, ale trudno. Tak myślę, że z 20 kobla chyba wystarczy. Zrobimy sobie pół płytki i będzie spoko. Oj, czy ten się spalił? Okej.
Oj. Ki. 19 i 20 kobla już mamy, więc po prostu zrobimy sobie z niego pół płytki. Dobra, ile tych półpłytek mamy łącznie? 41. Czy tak od razu się... Ło! Prawie bym wpadł do lawy. Może w sumie najpierw byśmy trochę rozbudowali wyspę. Tak mi się coś wydaje. Okej. Tutaj. Tak. I dobra. Oj, tutaj mi się przez przypadek postawiło. Okej. Dzisiaj mam w planach właśnie troszkę rozbudować wyspę i dostać się na pustynną wyspę, bo nie wiem, co tam może być. O, i właśnie, patrzcie, dodali też rudy, więc będzie ciekawie. Oj, oj. Oj, oj. I znowu mi się to zrobiło. Dobra. Wow! Pff, prawie bym spadł i byłoby słabo. Ale okej. O, sadzonka spadła. Ej, właśnie, bo my jeszcze tych liści nie zebraliśmy. To sobie zbierzemy. Patyki. No i właśnie, żebym ja tylko nie wpadł do lawy, ale okej. Dobra. Poleciała tylko jedna sadzonka. Okej. Dobra, mi się wydaje... Aha, dobra. Bo my potrzebujemy zrobić nowy kilof, bo ten już się powoli kończy. A, i patyki muszą być potrzebne. Okej, patyczki mamy. Okej, ten kilof nie będzie nam już potrzebny. Więc dobra. Nie!
Miko, chcesz iść z dziadkiem, czy nie? Nie chce ci się?
Nie. Okej. Na szczęście się zrespiliśmy.
No i dobra. Teraz żebym tylko nie wpadł do lawy. Oj. Okej. Oj. Ło, prawie znowu bym wpadł i byłoby słabo. No ale okej. I dobra. 15 kobla. 16. Okej. Ło, prawie bym znowu wpadł. Ale na szczęście udało mi się nie wpaść. Dobra, 19 i 20, okej. Może nawet 22 wystarczy. Tak mi się wydaje. 21 i... Oj. I 22, okej.
Chodź.
Słońce już za niedługo zgasa. To znaczy... No, nie wiem jak to powiedzieć. Słońce już za niedługo znika.
Tam się przesuń, bo tamto ma blankę, bo ja daliśmy, żeś śpiewało w roli.
Okej. I dobudujemy się, właśnie chyba mi się wydaje, że
Ja nie dawałam w ten koszyczek, bo nie przyszedł ten chłopak.
do pustynnej wyspy. Przepraszam jakby to za te głosy, ale właśnie jestem u babci i dziadka. Ale no. Okej, za niedługo już księżyc wstaje. Ja bym trochę właśnie
Dobrze zakładać.
przebudował ten piecyk. A mi się wydaje, że tutaj. W sumie byśmy to troszeczkę rozbudowali.
Dam ci na tackę.
Okej.
Też na ten,
Okej.
na ten brelowski.
I dobra, zniszczymy sobie jeszcze tę skrzynkę. Ojejku, żeby się teraz tutaj żaden mobek nie zrespił, bo by byłoby strasznie słabo. Okej, no na szczęście się nie zrespił. Oj. No i dobra.
A crafting też byśmy w sumie przebudowali trochę w inne miejsce. Więc z tego miejsca sobie zniszczymy. O, i postawimy go sobie tutaj. Tam niby są zwierzątka, ale tam też mnie strasznie ciekawi, co tam jest. Dobra, mi się wydaje, że mógłbym właśnie pozbierać trochę. Ojeju, deszcz pada najgorzej. Właśnie ta netherowa wyspa. Może dobudujemy się na nią w przyszłych odcinkach. Tak mi się wydaje, bo dzisiaj mam w planach na pustynną. Przydałoby nam się jakieś łóżko. W sumie to by było nawet spoko. Tutaj mam w planach zrobić basen, ale no nie mogę po prostu przełożyć tej wody tutaj, bo by się cobblestone nie robił. Więc troszkę słabo, ale... Ło. Cześć.
Koszulkę sobie już wkasywał?
Okej, dobra.
Tak na wierzch sobie wiesz?
Okej. 10 tych.
Te spodnie dobre masz, bo takie cienkie, nie?
Okej.
Jeszcze sobie musisz tylko wziąć i kupić jakieś jasne, takie jak do miasta, czy gdzieś idziesz, to takie sobie na lato na ciebie.
Może po prostu będę robił tak, żeby widzieć, czy żaden mobek... Ała, ała! Okej.
Zobacz tylko, czy to ci będzie dobrze takie wypasowane.
15, 16. Czy tam nie ma żadnych mobków? Na szczęście nie.
Ale ludzi dużo nie było dzisiaj.
Ojej.
A,
Dobra.
Rano było dużo.
ty, dobrze możesz mieć. Nie? To się nie musi dziadek się wkasywać, nie?
19, 20,
Dobrze.
21. Okej, no tak myślę, że za stack kobla nam w zupełności wystarczy.
Jakieś
O nie, czy to jest creeper? Tak, to jest creeper. Wiecie co, ja bym się na razie tam nie zbliżał. I bo ojejku, creeper podchodzi.
Ty może, mobku, lepiej spadnij, co? Albo po prostu go zrzucimy. Dobra. Jest. Spadł. <laughs> Dobra, jakoś się sobie z nim poradziliśmy. Oj, tam kobl. Najgorsze, jeśli nam creeper wybuchnie, bo to by było straszne. Okej, tam jest zombie. A ja w sumie na razie nie mam miecza. Więc w sumie mogę sobie skraftować. Kamienny mieczyk, okej. Dobra, żeby tutaj na naszej wyspie żaden creeper się nie zrespił. Dobra, no chodź na walkę, Byniu. Dobra. Okej. Okej, dobra. Zgniło mięso nam z niego wypadło. Okej. Oj. Prawie znowu bym zginął. Ale na szczęście jest tutaj włączone Keep Inventory True. Więc no. Okej. O nie! Ojejku.
Juniu, ale one się nie pobrudziły w trakcie spania.
Mam 1,5 serduszka, więc może zjemy sobie chlebek. Oj. Czy on się je? Jejku. Ale się to zbugowało, nie? Dobra, zjemy sobie bewsztyk. I to tyle. Okej. Regeneruje nam się serce, serduszka. Więc spoko. Dobra, ja mogę na razie tutaj sobie postać. Ile ja mam tego kobla? Właśnie, mam 35 kobla. Okej. Dobra, więc możemy po prostu kontynuować. Wow. Okej. Au. Okej.
Ja bym coś wykombinował właśnie, że tutaj bym... O nie! Okej, zabudowałem to. Myślałem, że tutaj nie ma dziury, ale niestety jak widać jest. No, okej. Okej, niech już tak zostanie. Chciałem, żeby ta lawa szybciej płynęła, ale no. Dobra, 43 kobla. Kopiemy tak do 60 i będziemy mogli dalej się budować na wyspę. Do 64. Okej. 48. Najgorsze będzie to, że właśnie jak nie będziemy spali tak długo, to pojawią się te latające stworzenia, które atakują i będzie słabo, bo będą nas co chwilę atakować. Więc lepiej w następnym odcinku po prostu sobie pójdziemy na wyspę zimową, ponieważ tam jest jakaś zagroda. Więc jakieś zwierzątko będzie. Nie wiem, jakie to zwierzątko może być, ale módlmy się, żeby to była owca, ponieważ będziemy mogli mieć łóżko. No i oki. Okej, dobra, mamy stack kobla. Deszcz nadal pada, ale co z tego? Mamy już dzień, więc czemu by nie po prostu zrobić tyle półpłytek, ile się da. Oki. 13, 10. Okej, zrobiliśmy tyle półpłytek, ile się da.
Okej. No dobra, sporo my mamy tego. Aż dwa staki i właśnie, no. I właśnie ten. I właśnie ja miałam się zabrać za pochodnie robić, bo mamy dwa węgle. Dwa węgla. Ok, więc możemy sobie zrobić 8 pochodni i po prostu sobie oświetlimy tą wyspę, żeby tutaj mopki się nie respiły. Ok. Gdzieś myślę, że tu, tu, tu. Okej. Żeby się mopki tutaj nie respiły. Okej. Dobra. Tam mamy jeszcze ten. A właśnie, dobra. Posadźmy sobie jedną sadzonkę, żeby nam rosło drzewko. A ja zabieram się za dalsze budowanie. Okay. Na razie będziemy budować po prostu pojedynczą dróżką, ale właśnie no. Ale właśnie później jakoś to rozbudujemy. Za nami nic nie ma. Więc po prostu będziemy sobie się budować. Mam nadzieję, że wystarczy nam tych półpłytek, a jak nie, to sobie po prostu dorobimy. Mógłbym tam w sumie skoczyć do jeziora, ale bym popsuł całą serię, więc wolę tego nie robić. Oj! Jejku, jak się wystraszyłem. Okej. Ojej. Okej. Tam widzę skrzynkę. Jejku, te grzmoty. Mam nadzieję, że jakiś naładowany creeper nam się nie zrespi, bo to by było słabo. Ale okej.
Dobra, ja jestem ciekawy, co się znajduje w tej skrzyni. No i tam nic nie ma. Tutaj są wyłącznie tylko kaktusy i jedna skrzynka. Więc zobaczymy, co tam jest. Mam nadzieję, że się w ogóle dobuduje. Okej. Okej, dobra, jesteśmy na pustynnej wyspie. Okej, mamy śnieżki, mamy żelazo, mamy zaklęte butelki i mamy żelazny mieczyk. Więc spoko. 3 żelaza, 2 zaklęte butelki, no i 9 śnieżek. Okej, rzućmy sobie te butelki z expem pod siebie. Okej, no tak się prezentuje pustynna wyspa. Następną, na jaką się dobudujemy, to pewnie będzie ta zimowa, ale dobra. A po prostu na końcu dobudujemy się do... No. Ojejku, jedzenia mi brakuje. A właśnie w następnym odcinku dobudujemy się do netherowej. W przyszłych odcinkach, przepraszam, bo w następnym do zimowej. Ale okej. Poszerzmy sobie w sumie tą drogę z tylu półpłytek, ile mam. I jeśli chcielibyście taki odcinek z bratem, to właśnie zostawcie pod tym odcinkiem 10 łapek w górę, no i ja wtedy pogadam z nim, czy chciałby ze mną taki odcinek nagrać. A więc no.
Nie głodni jesteście?
Co?
I właśnie, no i właśnie z nim pogadam. Dobra, co ja bym chciał jeszcze zrobić? Może skraftować żelazny kilof. Okej. No i dobra. Mamy żelazne itemki. To drzewo sobie rośnie. No i tak. Jeszcze w sumie mam pomysł, żeby rozbudować sobie wyspę. Ojejku.
Okej. Ojejku. Okej. Okej. Tak z 20 kobla myślę, że wystarczy w zupełności. No i właśnie. No i właśnie. No. Okej, 19 i 20, okej. Rozbudujemy sobie troszeczkę wyspę i mi się wydaje, że skończymy odcinek. Okej. Dobra, wolę chyba rozbudować, tak mi się wydaje. Żeby było trochę więcej miejsca. No i może w następnym odcinku zbudujemy też zagrodę. Co o tym myślicie? Więc jeśli chcielibyście zagrodę w następnym odcinku, to tak z 3 łapki w górę, to ok. No i dobra. O nie, ja nie mam już jedzenia. No i dobra. Trochę nam się rozbudowała wyspa. No i mi się wydaje, że powoli będziemy kończyć. W następnym odcinku zbudujemy zagrodę i dobudujemy się do śnieżnej wyspy, która jest za mną. Z taką chmurką śnieżną. Więc ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!